W okolicy również leżał Gienek Chrobak, który uskarżał się na bóle nogi, ale ponieważ wydawało mi się, że mam z nim kontakt, postanowiłem podążać w górę wyżej, gdzie widziałem Falco Donsala i Mirka Gardzielewskiego. Po drodze jeszcze natrafiłem na Wacka Otrębę. Wszyscy oni niestety nie dawali już znaku życia. Również Gienek, który w zasadzie miał ze mną kontakt, coraz bardziej wydawało mi się, że nie ma świadomości, co się dookoła nas dzieje. Zyga Heinrich też przestał się uskarżać na ból. W międzyczasie udało mi się połączyć z bazą za pomocą odnalezionego radia w Lawinisku.
Radio było cały czas na nasłuchu i w pewnym momencie usłyszeliśmy słaby, ale przepełniony emocjami głos Marciniaka, który mówił o tym, że zeszła lawina, że część chłopców nie żyje, że właściwie żyje jedynie Genek Chrobak. Było to potworne wrażenie wkoło. Pamiętam jeszcze, dzisiaj mam przed oczyma ten obraz płaczącego Carlosa, płaczącego Marka Roslana. No.
Zostałem sam z Gienkiem. No i podjąłem decyzję w zasadzie za niego. No, Gienek tutaj nie był w stanie podejmować decyzji, że musimy się z tego lawiniska przynajmniej usunąć na jakąś bezpieczną odległość, ponieważ ze szczytów Kumbutce co chwilę schodziły kolejne pociągi wiozące potężne zwały śniegu. Przetransportowałem Gienka parędziesiąt metrów niżej. Postanowiliśmy, że tutaj spędzimy noc. Następnego dnia będziemy próbowali odnaleźć drogę do obozu pierwszego. Jak się o świcie okazało, Gienek nie przetrwał nocy i zostałem sam.
Wtedy trzeba było mu powiedzieć, że jedynym ratunkiem dla niego jest to, żeby samotnie przeszedł znowuż to plateau Lola i dotarł do pozostawionego tam namiotu i tam może czekać na pomoc.
Sypał śnieg, wiał wiatr i kierunek do obozu pierwszego był zupełnie niemożliwy do określenia. Przypomniałem sobie wtedy, że podstawowy kierunek wiatru, który na Loli wiał, to był właśnie kierunek od przełęczy. I to pozwoliło mi wybrać, jak mi się wydawało wtedy, dobry i tak chyba rzeczywiście było, kierunek do obozu pierwszego. Z bazy koledzy zapewniali mnie, że organizują pomoc, że na pewno tam mnie nie zostawią. I to rzeczywiście trzymało mnie na duchu i nie brałem pod uwagę innego rozwiązania jak takie, że pomoc nadejdzie.
Marciniak dotarł do tego namiotu, ale okazało się, że gubiąc okulary w lawinie i potem przebywając cały dzień na słońcu, dostał typowej dla wysokości tak zwanej kurzej ślepoty. Praktycznie nic nie widział, ale żeby przetrwać, to nie wystarczyło to, że on dotarł do tego namiotu. On musiał sobie ugotować jakieś płyny i ta dramatyczna sytuacja, jak po omacku szuka, gdzie może być zapalniczka, gdzie mogą być jeszcze pozostawione zapałki. Do tej pory mi się czasami śni po nocach.
Wróciłem do swojego hotelu w Katmandu. W drzwiach kartka od dyrektora agencji turystycznej, przyjaciela polskich wypraw, Mohana, i na kartce informacja, że na Everestie poszła lawina, łączność radiowa z Januszem Majerem i było pierwsze zastanawianie się nad akcją ratunkową.
Ja znałem ten obóz. Rękoma macając można było wyczuć, gdzie co było. Korzystając z pozostawionego tam prowiantu, z lekarstw, czekałem na pomoc. Cały czas relacjonowano mi, jakie kroki podejmują, żeby stamtąd mnie wydobyć.